Siemanko, siemanko, jutro w piątek o dziewiętnastej rusza druga drużyna Zapisz się w historii, czyli kolejne karty, które również mają szansę na upgrade'y, w zależności od tego, jakie drużyny oczywiście będą występować i prezentować się na boiskach Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Są już pierwsze przecieki, jakie karty wyjdą jutro o dziewiętnastej, także dzisiaj o nich sobie porozmawiamy, ale zanim zaczniemy, chciałbym wam polecić taką stronkę, gdzie możecie sobie sprawdzać postępy wszystkich kart i wszystkich drużyn właśnie podczas Euro i sprawdzać, jakie są postępy właśnie dotyczące ich upgrade'ów. W momencie, gdy nagrywam ten filmik, właśnie Słowenia gra z Serbią i jak widzicie, możemy sobie tutaj przeglądać wszystkie karty, jaką, jakie są na przykład z Serbii w tych dwóch promocjach, które mogą dostać upgrade'y. I do każdej karty możecie sobie sprawdzić, rozwijając tą, tą małą tutaj zakładkę, ile na przykład kto, który zawodnik ma występów, czy ma jakieś gole, czy ma jakieś asysty i w ten sposób możecie szybciutko sprawdzić, która karta dostanie upgrade'y, bądź ile jej po prostu brakuje właśnie do, do danego upgrade'u. Także link do tej stronki, czyli FUT G G, wrzucę wam w opisie tego filmu, a my lecimy z zawodnikami z przecieków właśnie z drugiej drużyny Zapisz się w historii. Tylko szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza karta z przecieków to Doku, oczywiście zawodnik z Belgii, z Manchesteru City. No tutaj to są oczywiście statystyki prognozowane, ale jeżeli będzie miał dziewięćdziesiąt dziewięć tempa i dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu, to tak naprawdę <laughs> pozostałe upgrade'y będą tylko dodatkiem, aczkolwiek Belgia przegrała swój pierwszy mecz, także tutaj jeżeli chodzi o Doku, to oczywiście wystąp-, wystąpił w pierwszym meczu, ale jak tak dalej będzie grała Belgia, to ciężko będzie wystąpić pięć razy na boisku. Tak więc trzymamy kciuki na Belg-, za Belgię, żeby oczywiście wyszła z grupy i żeby te karty belgijskie również dostawały więcej upgrade'ów. Kolejna karta to Jonathan David, oczywiście Kanadyjczyk. E, oczywiście to są inne rozgrywki, czyli Copa America, które ruszają właśnie dzisiaj, także już będzie można śledzić obydwie te rozgrywki, czy to Euro, czy to Copa America. No Jonathan David można się spodziewać pięciu gwiazdek słabszej nogi, czy będzie miał pięć gwiazdek sztuczek? Pewnie nie, ale i tak wygląda naprawdę solidnie. Nie wiem, jak Kanada będzie, będzie sobie radziła, gdyż nie śledzę akurat Kanady, <laughs> jeżeli chodzi o ten zespół, ale zobaczymy. Naprawdę fajnie, fajnie wygląda ten zawodnik. Jeżeli tak będzie wyglądała jego bazowa karta, to ona już sama będzie naprawdę bardzo solidna. Kostic, czyli zawodnik z Serbii, z Juventusu, również ma dostać kartę specjalną, aczkolwiek <laughs> od, jeżeli chodzi o Kosticia, to raczej upgrade'y będzie bardzo ciężko, ponieważ doznał kontuzji, chyba naderwania więzeł krzyżowych w kolanie, z tego co słyszałem gdzieś tam w mediach, <laughs> także prawdopodobnie nie wystąpi już do końca turnieju, także domyślam się, że E A po prostu jeszcze o tym nie wiedziało, wydając właśnie tą kartę, tak więc po prostu pewnie zatrzyma się na, na tych statystykach, jakie są po prostu na tej karcie, która wyjdzie jutro w piątek. Stanisic, kolejny zawodnik, tym razem z Chorwacji, jest to prawy obrońca, których dosyć dużo ostatnio wychodziło nawet w S B C, e, tak więc y, dla fanów chorwackiej piłki bądź Bundesligi, bo gra w Leverkusen, to może być fajna karta, jeżeli tak będą, będą wyglądać statystyki, będzie naprawdę solidny. Chorwacja walczy o wyjście z grupy, na razie mają jeden punkt po dwóch meczach, także będą mieli ciężko, żeby przedostać się dalej, no ale zobaczymy, w Euro wszystko jest możliwe. Musah, kolejna karta z Copa America. E, Musah jest zawodnikiem z A C Milan, jest środkowym pomocnikiem, naprawdę fajne statystyki. Jeżeli tak będzie wyglądać ta karta, no to na środku pomocy praktycznie gang Gullita i do tego naprawdę fajne tempo. Wtedy można dorzucić coś do strzelania, defensywy, ewentualnie w zależności oczywiście do czego będziecie potrzebować tego zawodnika, ale naprawdę wygląda bardzo fajnie. Kolejna karta z Belgii, De Ketelaere ma również dostać kartę specjalną, środkowy pomocnik ofensywny z Atalanty Bergamo. E, bardzo dobre statystyki bazowe, jeżeli tak mniej więcej będzie wyglądać ta karta. Ciekawy jestem właśnie, jakie dostanie sztuczki i jakie playstyle, bo tego jeszcze nie wiemy, ale Beldzy, jak widać, są bardzo popularni u Kanadyjczyków, także druga karta Belga właśnie w tej promocji. Rasmus Højlund, zawodnik z Manchesteru United, także napastnik tym razem, bo <laughs> bardzo dobre tempo, bardzo dobre strzelanie, dobry dribbling, dosyć wysoki, fizyczny zawodnik, także tutaj pewnie dostanie jakieś playstyle do główek, jak, jak, jak się domyślam. No, dla fanów Manchester United naprawdę fajna karta. No i Dania dosyć dobrze sobie radzi do tej pory oczywiście na Euro. Zobaczymy kolejne mecze już dzisiaj, akurat Duńczyków. No i zobaczymy, jak Højlund będzie się w nich prezentował. Frattesi, Włoch z Interu Mediolan, jest środkowym pomocnikiem, taki bardzo wyważony środkowy pomocnik, chociaż bardziej, bardziej ofensywny niż defensywny, aczkolwiek zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jakie dostanie playstyle. No Włosi na razie wygrali jeden mecz, także raczej przejdą do kolejnej rundy. To są Włosi, naprawdę solidna, solidna drużyna. Są w końcu obrońcami tytułu, tak, w tym roku, także, także zobaczymy, czy im się uda obronić to mistrzostwo. Naprawdę fajnie wygląda ta karta. Zobaczymy, zobaczymy jakie playstyle i gwiazdki dostanie właśnie ta karta. No i również Rodrygo ma się pojawić jako kolejna karta z Copa America. E, tutaj no tej karty raczej nie trzeba przedstawiać. Rodrygo dostał już kilka kart specjalnych w tej edycji gry i w każdej wersji był naprawdę rzeźnikiem, także domyślam się, że ta karta nie będzie tania, zwłaszcza że Brazylia jest również jednym z kandydatów do wygrania Copa America, także, także Rodrygo na pewno nie będzie tani, ale na pewno będzie dobry. Carvajal, zawodnik z Hiszpanii, oczywiście nie trzeba przedstawiać, jest zawodnikiem z Realu Madryt, świetny prawy obrońca, kolejny prawy obrońca w grze, ale Hiszpania również wygrała pierwszy mecz, także jest na dobrej drodze, żeby wyjść spokojnie z grupy. Carvajal oczywiście grał w pierwszym składzie, także o występy raczej nie ma się co martwić, naprawdę będzie bardzo solidną kartą. Konate, zawodnik z Francji, środkowy obrońca oczywiście, jakiś czas temu dostał kartę w S B C również, kartę Toty do zrobienia, i był naprawdę solidny. Także tutaj zobaczymy, jakie dostanie style gry i oczywiście jakie gwiazdki, ale na pewno będzie bardzo solidnym obrońcą. No i wiadomo, Francja, jeden z pretendentów do wygrania całego turnieju. Ferland Mendy również ma dostać kartę specjalną. E, oczywiście Francja znowu e, lewy obrońca, aczkolwiek w, na lewej obronie we Francji gra Theo Hernandez, także czy Mendy w ogóle będzie miał szansę na pięć występów? Może będzie wchodził z ławki jakoś w końcówkach. Ciężko powiedzieć. No na razie musi liczyć na to, że <laughs> Theo Hernandez dozna jakiejś kontuzji albo będzie chciał odpocząć, ale ta karta na pewno tak czy siak, nawet jak nie dostanie żadnych upgrade'ów, będzie po prostu przegięta i masakrycznie droga. Florian Wirtz również dostanie kartę specjalną. Jeżeli chodzi o Niemców, to jak na razie idą jak burza i Florian Wirtz oczywiście zagrał w obydwu meczach. No ta karta będzie po prostu chora. Jego karta T O T S była masakrycznie droga, także ta raczej nie będzie tańsza, zwłaszcza że ma duże szanse na upgrade do dziewięćdziesiąt dziewięć overalla. Mamy też kolejnego Anglika, czyli Trent Alexander-Arnold, zawodnik z Liverpoolu. No tutaj akurat będzie sytuacja dziwna, ponieważ niby jest prawym obrońcą, ale w meczu Anglii pierwszym em, zagrał, zagrał w środku pomocy. Także jestem ciekaw właśnie, jak go ustawi E A na bazowej karcie, bo od tego zależy, czy będą się dla niego liczyć asysty i bramki, czy jednak czyste konta zachowane przez Anglię. Także zobaczymy, na jakiej pozycji finalnie wyjdzie ta karta. No i kolejna karta, tym razem z Portugalii, João Neves, zawodnik z Benfiki Lizbona, solidny pomocnik, środkowy pomocnik, który ma bardzo wyważone statystyki, bardziej taki defensywny, aczkolwiek w ataku również pewnie sobie poradzi, chociaż te strzelanie może będzie miał większe, zobaczymy po prostu, bo te statystyki oczywiście są przewidywane, no i dużo też zależy od playstyle, jakie dostanie, ale solidna karta na środek pomocy z Portugalii. To jest ostatni właśnie zawodnik, jakiego do dzisiaj poznaliśmy, jeśli chodzi o przecieki. Oczywiście tych zawodników na pewno będzie więcej w tej promocji. Mamy nadzieję oczywiście na kolejnego Polaka rodaka. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.